Witamy w instrukcji podłączenia wentylatora Dalap A P Z z maksymalną wydajnością za pomocą wyłącznika. W skład zestawu wchodzą wentylator Dalap A P Z, instrukcja obsługi oraz materiały do montażu. Podłączenie wentylatora zajmie około dwudziestu minut, a potrzebne do tego będą śrubokręt płaski i krzyżakowy oraz wyłącznik jednobiegunowy. Przed rozpoczęciem instalacji należy wyłączyć obwód elektryczny, na którym będą prowadzone prace. Należy zdemontować panel skrzynki przyłączeniowej. Po zdjęciu panelu widzimy kostkę elektryczną ze złączami N, L, L T oraz L jeden. Doprowadzamy niebieski przewód zerowy do złącza N. Brązowy przewód fazowy prowadzimy do złącza L. Ze złącza L prowadzimy przewód do wejścia wyłącznika. Z wyjścia wyłącznika prowadzimy przewód do złącza L T. Ustawiamy timer w zakresie od dwóch do trzydziestu minut. Włączamy obwód elektryczny. Wyłącznikiem steruje się włączaniem wentylatora i aktywacją opóźnienia czasowego. Wszystkie prace związane z podłączeniem elektrycznym powinny być przeprowadzane przez osoby mające odpowiednie kwalifikacje.